Bazowy scenariusz jest dla nas oczywiście, że idziemy sami. Myślę, że dla każdego chyba ugrupowania. W, I nad tym scenariuszem pracujemy, do niego się przygotowujemy. To dla nas oczywiście będzie no, potężne wyzwanie. Potężne wyzwanie, dlatego organizacyjne, finansowe, no wie pani,
No też organizacyjne pod względem budowania struktur, przecież ludzie w regionach i tak dalej, prawda?
to jest potężne, potężne wyzwanie. To jest, wie pani, no, jeżeli patrzę na naszych sąsiadów na scenie politycznej, którzy już mają przygotowane albo, albo zaprojektowane finansowanie na kampanię wyborczą, na której limit będzie pewnie sięgał około trzydziestu milionów złotych na jedno ugrupowanie, no to ja myślę, matko jedyna, skąd my byśmy mieli wziąć jedną piątą tych pieniędzy, tak, żeby to, żeby to sensownie zrobić. Myśmy przez te trzy lata pokazali, że na nasz produkt jest klient, dlatego że my, jakby mówiąc językiem biznesowym, prowadzimy firmę, do której klienci codziennie dopłacają, żeby ona w ogóle istniała. Znaczy nie ma takich produktów na rynku, albo jak są, to są naprawdę super pożądane przez ludzi i myśmy tego dowiedli, że my nie jesteśmy efemerydą, że to, co my proponujemy, że, taka, że na taką Polskę jest klient w cudzysłowie.
No jest klient, ale dziesięć procent w sondażach, przecież chcecie więcej, prawda?
I to jest w sytuacji polaryzacyjnej to uważam, że te nasze dwanaście czy trzynaście procent, bo my też robimy badania i jestem w stanie w miarę dokładnie powiedzieć, ile mamy. Więc my mamy w tej chwili między dwanaście a trzynaście procent i to jest prawie trzy miliony ludzi w Polsce, więc nie, to jest plan minimum.
To jest plan minimum na wynik wyborczy?
Ja bym chciał mieć siedemnaście osiemnaście w momencie, w którym będziemy podchodzili pod wybory.
To jest tak w sferze, w sferze marzeń, czy realne do wzięcia?
Nie, to, to wie pani, no, procent wyborców w Polsce to jest sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi, jeden procent. Więc kiedy przemnoży się te cztery czy pięć procent, które brakuje nam do tego celu, po, zobaczę na pomysły, które mamy, to ja myślę, że to jest realne. Natomiast jest jeszcze jeden czynnik, bo powiedziałem, idziemy sami i to mogło zabrzmieć takim wielkim echem w sercach ludzi, których spotykam i którzy mówią, my już straciliśmy nadzieję, że wy cokolwiek załatwicie, wy się nie jesteście w stanie dogadać, jeden ma takie fochy, drugi ma takie. Do nas ja im mówię, słuchajcie, pójdziemy tak czy siak, ale umówmy się co do jednego, podpiszemy draft umowy koalicyjnej przed wyborami. Żeby ludzie idąc do wyborów wiedzieli, na co głosują, na, na jakie partnerstwo głosują i jakie mamy cele, co do czego się chcemy umówić. Dla każdego blokowanie nie jest proste, dlatego że jeżeli się blokujesz, to momentalnie znikają twoje autonomiczne notowania.